Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chcę Wam pokazać zakupy z zupełnie innego sklepu, a mianowicie z Aliexpress i są to zakupy związane z wykrojnikami w języku polskim, więc zapraszam do oglądnięcia filmu. Muszę Wam się przyznać, że pierwszy raz robiłam zakupy w Aliexpress. Nigdy do tego sklepu nie byłam przekonana, ponieważ wiadomo, że tam trzeba od razu płacić za wybrany przedmiot i że przesyłka idzie bardzo długo, bo wiadomo, że są to Chiny. Ale ja byłam bardzo mile zaskoczona, ponieważ ta przesyłka przyszła do mnie, powiem Wam, że nawet w mniej niż trzy tygodnie. Dlatego serdecznie polecam Wam tego sprzedawcę. Dam Wam linka do tego sprzedawcy. Zobaczycie sobie, jakie on tam ma różne fajne rzeczy, prócz tych wykrojników, które ja kupiłam. I sami sobie zdecydujecie, czy będziecie chcieli u niego coś kupić, czy nie. A teraz po kolei pokażę Wam, co ja u niego kupiłam. Tak jak mówiłam wcześniej, moje wykrojniki są związane tylko z językiem polskim. I tutaj mamy wyraz imienin. Tutaj jeszcze brakuje tych kropeczek nad i, ale uważam, że zarówno czcionka, jak i skrapek wycięty z tego wykrojnika jest bardzo ładny. To jest pierwszy. Kolejny, który chcę Wam pokazać, to jest napis Alleluja. Następny, tutaj mamy napis Zaproszenie. Tak to wygląda. Kolejne wykrojniki prezentują się w taki sposób. Tu mamy napis w dniu, większe i mniejsze. Tak prezentuje się czcionka. A tutaj chrztu świętego. Tutaj mamy kolejne najlepsze życzenia dla Ciebie i dla mamy. Tu z wykrojnika powstał nam napis radosnych, wesołych świąt. Poniżej mamy przepisy, a tutaj mamy mniejszy i większy napis urodzin. Kolejne napisy to moc życzeń, przepiśnik, tutaj jest mąż i żona oraz ślub, mniejszy i większy.
Zaczynając od góry mamy napis Witaj maluszku, kolejny jest Wesołych Świąt, wykrojnik sto lat i ostatnie tutaj zaproszenie. Tu mamy napis młodej parze, gratulacje, kocham cię, dziękuję. Patrząc od góry mamy księgę gości dla kochanej mamy i napis album. Napis album to jest już drugi napis z wykrojników. Tam troszkę wcześniej widzieliście, inny był, ta inna czcionka była, troszkę mniejszy był. I to są ostatnie wykrojniki, które chciałabym Wam pokazać. To jest napis Notes, wcześniej już też był tylko inna czcionka i kupiłam sobie tam jeszcze wykrojniki, płatki kwiatków do robienia w przyszłości kwiatów, żeby było mi szybciej i prościej. Tak prezentowały się te wszystkie wykrojniki. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!